Dziś pijemy wino Altitude Duorum. Wino kupione w Biedronce, wino produkcji portugalskiej. Przepraszam, 2021 rocznik. No i jakiś punktów nas zdobyło 92. Co można powiedzieć jeszcze? 14% alkoholu. I po polsku jest etykieta, także później poczytamy, sprawdzimy, czy coś się zgadza.
Sprawdzimy.
Barwa ładna, ciemna. I naprawdę ładna. Korek naturalny z logo producenta. Proszę.
Dojrzałymi owocami i słońcem. I skórką.
Słońcem Portugalii.
Ładnie.
Mm, zapach ładny, przyjemny.
Ale kolor jest bardzo ciemny.
Mhm.
A, wino kosztowało około 30 zł, nie?
Tak.
Bez grosza.
Teraz w tej chwili. Bez grosza? To dobrze, że bez grosza.
No i co w bukiecie? Wiśnie.
Porzeczki.
Mm.
Jakieś
Skórka winogron.
Trochę wiśni.
Ale w
jakby
Ale jest i trochę kwiatków, i trochę wiśni, i
smaku już to jest tak po i
tak.
trochę tam.
porzeczki też czuję.
A w smaku?
Takie ogólnie mocno dojrzałe, ciemne owoce.
Mhm.
Takie.
Czarny bez. Jest takie trochę, trochę, drew, trochę drewnem.
Mm.
Trochę deską. Tak delikatnie.
No tym żołbeczkiem.
Ale takie dziwne.
Aha.
No bo bukiet jest taki bogaty dosyć, nie?
Tak.
Zapach, zapachu jest tu, a smak taki jest y, taki łagodny, taki smak y,
W smaku porzeczki czarne. Ale jest jakieś takie drewno, coś się dzieje.
Znaczy jest intensywność, jest trochę tanin, jest, e, jest e, gęste dosyć takie.
Trochę tabaki.
jest taka jakby kwasowości niewiele.
Prawie wcale kwasowości nie ma.
Prawie wcale, później, później na
Ale i nie jest
Ale
końcu.
słodkie też.
słodkie też nie.
Słodkie też, nie? Właśnie jest takie, takie no jakieś
W ogóle nie.
Skórzane.
neutralne.
Tak, ale na początku też czuję jakby zioło, jakieś ziele.
Tak. Ale jest trochę.
Takie, tak, i, ale po przełknięciu jest y,
Ale tanin jest sporo, bo ta skóra zostaje w finiszzu. Jakiś mi alkohol odparowuje, nie wiem.
No tak.
<clears throat> Przepraszam.
Może powinniśmy jeszcze.
po przełknięciu jest y, taka pieprzność, taka
Mhm.
Mhm.
Tak, o 15 nagrywamy. Nie, źle bije.
Nie, dziwne jest właśnie, no bo się tak smak nie pokrywa z zapachem. Tak nie do końca.
Tak nie do końca, ale w miarę
Ale nie, no patrz, masz taki aksamitny kolor i taka skóra, no jest um, owocowa.
Ale jest. Mhm.
takie kwiatowo-owocowe, takie, nie wiem.
Tak.
No taka skóra.
Właśnie skóra beczka, cukru zero, kwasowości
Tak,
Też jakoś nie za dużo.
nie za dużo.
niewiele, zgadza się.
Tak, tak tego.
Mhm.
Finish długi dosyć.
Długi.
Dosyć długi, tak.
Jest, tak, także pieprzne.
Eee,
Oleistość fajnie się,
Tak.
jest to gęste, takie
no,
Mhm.
Mhm.
skoncentrowane, ale nie dżem, dżemolajda nie.
Nie, nie.
Nie, nie, nie.
Mm, Jak ktoś nie lubi dżemolajdy w sensie takich koncentratów e, owocowych, to to nie jest. Zacne wino w miarę.
Mhm.
Takie uniwersalne do wszystkiego, nie? I do serów, i do wędlin,
Y, Właśnie takie no,
Mhm, właśnie do serów.
i
do
typowo
Mhm.
takie wytrawne.
wytrawne, takie wiesz, takie
Jest, jest wytrawne.
Mhm.
I ma taninę, i ma troszkę deski, troszkę
no, tak.
Tak.
skóry, i trochę beczki takie.
Trochę, no
deski.
Mhm.
beczki tak, trochę, no jest, jest beczki, ale wolałbym, żeby troszeczkę
Dobra.
Jakby te.
kwasowości było więcej.
Tak, ja też.
Miło by było, no ale nie, nie każdy musi to lubić.
Mhm. Jakby, no nie wiem, jeżyny jeszcze tutaj ciemne owoce.
Dobra. Tak, jeżyny myślę, że tak, na pewno. Coś ciemnego. Altitude by Duorum stara się wyrazić unikatowy charakter Douro Superior, zabierając nas do panoramy winnic położonych wysoko na zboczach wzgórz. Dzięki takiemu umiejscowieniu rodzą one wina pełne elegancji i aromatów świeżych owoców, stanowiąc jednocześnie schronienie dla lokalnej bioróżnorodności. To tak, trochę się rozpisali, ale nie do końca. Liczyłbym na coś więcej. Nie, wino fajne, ciekawe. Mm. Myślę, że każdy coś tam dla siebie w nim znajdzie.
Mhm.
No i miło, że 14%, tak niektórzy <laughs> smak, niektórzy alkohol.
Tak y, po, po kolorze, po barwie myślałem, że będzie takie bardziej w smaku bogatsze, takie wiesz.
Bardziej, aha, czyli że bardziej takie pro,
No takie,
A ono jest fajne, takie zrównoważone.
no, no jest takie w sumie neutralne, takie wiesz.
Tak, tutaj jakby nic nie brakuje. Takie, że się pije w ciemno, można też komuś dać w prezencie, że jest dobry.
tak.
Nie jest, bo może jak ktoś nie lubi zakwaśnych, to to jest właśnie takie, tak.
Znaczy to jest takie mega wytrawne.
Mhm.
Jest, czuć taninę, jest wytrawne, nie idzie w ogóle w słodycz w ogóle.
Mhm.
W kwasowość też tak nie za bardzo, tak po, po środeczku jest. Takie, takie chyba taniny tak e, to robią, że, że, że to w cukier nie idzie, ani w kwasowość.
Mhm. Tak, tak.
Po prostu Na języku zostają troszkę,
Mhm.
Mhm.
nie? No dobra, co byście, co byście Zas zasłużono, dobrze.
Ja pełną ósemkę zasłużoną, 8,5.
Ja
Osiem i pół.
Barwa, barwa ciemna, ciemna.
też osiem. Ja osiem.
8, 8,
Tak.
Ja myślałam dziewięć.
9, a ja 8.
Jak uważasz? Ja też ósemkę.
No to i osiem i pół.
Ja też 8,5.
Będzie 8,5?
Mhm.
No to będzie 8,5.
No dobrze.
Myślę, że całkiem zasłużenie. E, dla kogo? No takie w miarę uniwersalne, nie? Znaczy na pewno
Tak, to jest
Tak.
osobom, które ewidentnie lubią wina wytrawne, tak totalnie wytrawne, mm, gdzie no, tak jak dla nas wolelibyśmy, żeby to szło e, bardziej w stronę kwasowości, ale to jak jest nie przeszkadza.
wytrawne. Mhm. Mhm.
Osobom, które lubią takie wina podobne do Primitivo, no to będzie brakowało właśnie tego podania na tacy, tej owocowości takiej podanej na tacy.
Primitivo.
Tu jest to trochę bardziej ukryte, ale to jest. Są te wszystkie owoce, tylko może bardziej przykryte pod taninami.
Tak.
Nie? Tak, po, po...
No ale masz, to są dojrzałe owoce.
Są, tylko to nie jest takie, wiesz, pijesz i od razu
Eksplozja.
Czerwolane, tak.
Nie, nie.
eksplozja mm, wszystkich smaków.
Nie, bo to jest, em, są owoce, skórka, no to wszystko jest.
No, ale wino przyjemne, naprawdę fajne.
Bardzo.
Wytrawność, tak numer jeden.
No tak.
Mhm.
Wytrawność, to po prostu. I potem takie no, deska taka i po, przy, przypraw nie za dużo, bo czasami te wina takie mocno wytrawne gdzieś tam mają tę pieprzność, jakieś takie, takie dużo jakichś różnych przypraw. Tutaj to raczej tak ubogo. Żeby, znaczy nie, nie, nie to, że ubogo, nie, czasami te przy, przyprawy przeszkadzają, a tu nic nie przeszkadza.
Nie przeszkadza, tu nie przeszkadza, nie.
To takie typowe, typowe, wytrawne, całkiem fajne winko do wszystkiego.
Tak, to znaczy ja tak uważam, że z mojego punktu widzenia to tego typu wina to można dużo wypić, bo to tak nic nie przeszkadza po prostu. To
Aha.
Mhm.
Nie, ma tylko jedno
Ale
I do
mam.
nie będziemy próbować
wszystkiego.
nie, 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 nie.
wina.
No, mamy tylko butelkę.
A co jeszcze? Etykieta. Pan, pan Ptaszek. e,
O, to ten tak, tak co biega nad, mor- nad morzem, nad oceanem, w te i we w te. I on tak szybko nóżkami przebiega, przebiera.
Aha, to ten. No dobrze, okej.
Ale on w jakimś garniturku jest.
Perfekto.
Bo
A, bo to jest
Bo to
to elega,
elegancki pan
eleganckie wino
elegan, elegancki
ptaszek.
pisało, że tak.
pan Ptaszek. Wino 2021. E, także co, od nas e, 8,5. Myślę, że zasłużone do kupienia w sklepach Biedronka.
Mhm. Biedronce.
Także pozdrawiamy. Do usłyszenia.